W miniony weekend Częstochowa na miejskim stadionie lekkoatletycznym gościła najlepszych lekkoatletów w kraju. Powodem tego wydarzenia była finałowa runda Ekstraklasy. Dla wszystkich fanów królowej sportu, jak mawia się o lekkoatletyce, była to nie lada gratka móc zobaczyć w akcji takich zawodników jak mistrza świata i Europy Pawła Fajdka, brązowego medalistę Igrzysk Olimpijskich w Rio Wojciecha Nowickiego, Kamila Lićwinko czy Justynę Święty. Największą gwiazdą imprezy w Częstochowie był Paweł Fajdek, który rzutem na 81 metrów i 8 centymetrów zapewnił sobie zwycięstwo w konkursie rzutu młotem. Gdyby tyle rzucił w Rio, byłby mistrzem olimpijskim.
Chciałem troszeczkę dalej rzucić zawody od początku na 100%, no troszeczkę rzucałem za promień, no ale to akurat powód tępego koła bardzo i ten młot uciekał i ciężko było go złapać.
Zapytam o ten sezon, wzloty, upadki, ale jak podsumujesz?
Wzlot i jeden upadek, to tak, taka jest prawda, no ciężko mówić, ciężko podsumowywać, jeszcze tego nie robiłem, dzisiaj zakończyłem dopiero sezon, więc czas na podsumowanie nadejdzie. Na wyciągnięcie wniosków i na odpoczynek, żeby zregenerować się przed kolejnym sezonem.
W drugie miejsce w tej konkurencji po rzucie na 77 metrów i 73 centymetry zajął Wojciech Nowicki, który na Igrzyskach Olimpijskich w Rio zdobył dla Polski brązowy medal.
Start jak każdy inny, wiadomo, no to już jest troszeczkę, że tak powiem, mniej ważny, jednak tutaj zależało przede wszystkim, żeby zrobić punkty dla klubu, no udało się troszkę punktów zdobyć. Niemniej jednak już wiadomo, też nie mam takiej formy jak na igrzyska, no bo na igrzyska były docelową imprezą, no ale coś tam jeszcze udało się, już mówię, pomimo zmęczenia na koniec sezonu rzucić.
Ale ta rywalizacja z Pawłem Fajdkiem dzisiaj była całkiem na serio.
Nie, tutaj tak po prostu rzucaliśmy, można powiedzieć, dla zabawy. Paweł chyba podszedł bardziej poważnie do tych zawodów, ja to po prostu tutaj przyjechałem, żeby coś tam rzucić, że tak powiem, na spokojnie, bo już wiem, że no nie jestem w stanie daleko rzucać, po prostu muszę troszkę odpocząć fizycznie i przede wszystkim psychicznie, no bo jednak troszkę energii kosztowały starty w Rio, naprawdę, bo to były wielkie emocje, no i już to tak, już po prostu była taka tendencja spadkowa, no ale jeszcze coś tam, tak można powiedzieć, w miarę te rzuty wyglądały.
W biegu na 110 metrów przez płotki najlepszy okazał się półfinalista z Rio Damian Czykier.
No, zawody jak zawody, zawsze trzeba dać siebie wszystko. Tutaj nie ma zawodów, które są, nie wiem, można traktować jakoś ulgowo. No właśnie takie podejście do sportu, że zawsze trzeba dawać siebie wszystko i walczyć o jak najlepsze czasy, wyniki. Walczyć ze sobą właśnie w sporcie takim jak indywidualnym, jakim jest lekkoatletyka.
Jakie wspomnienia z Rio?
To będą piękne wspomnienia. Dużo, no pierwszy raz tak poczułem atmosferę drużynową. Jak cała reprezentacja, wszyscy walczymy o jak najlepsze miejsca, wspieramy się. Coś pięknego. Właściwie czułem się, jakby to był sport drużynowy, indywidualny. I ogólnie, no piękne wspomnienia z biegów, z całej tej otoczki. I się nie mogę doczekać kolejnych igrzysk.
Impreza jak impreza, trochę takim, no wiadomo, no, człowiek skupiony jest na starcie, stadion i tak dalej, treningi, później start. A później no trochę można było zobaczyć tego Rio, Brazylii, Copacabany, Jezuska sobie wejść, zrobić zdjęcie i powrót do domu i dalej robota.
Na częstochowskim obiekcie wystąpili także Jakub Jelonek w chodzie na 10 km. W skoku wzwyż pewne zwycięstwo odniosła inna olimpijka Kamila Lićwinko. Bieg na 200 metrów wygrała Justyna Święty, a po pchnięciu kulą na odległość 20 metrów i 27 cm wygrał Łukasz Haratyk. Dla częstochowskiej lekkoatletyki organizacja takiego turnieju to wielkie wydarzenie. Mamy nadzieję, że na stadionie lekkoatletycznym w Częstochowie jeszcze nie raz będziemy gościć tak wyśmienitych zawodników. Więcej o częstochowskim sporcie na Radio Fon FM.